No i witajcie, kochani. Tak jak obiecałam, jestem w lesie po świętach. No już byłam w jednym miejscu kurkowym, ale niestety żadnej kurki nie spotkałam. Ale przyjechałam w takie miejsce, co zawsze tutaj rosła płomienica zimowa. Jakaś, jakaś wyrosła. W tamtym roku było tutaj więcej, ale jakieś parę sztuk jest. I takie jeszcze młodziutkie grzybki. One też zawsze na tym pniu rosły. Tu zobaczcie, jakie piękne, młodziutkie. A tutaj jakby może jakaś zwierzyna podjadała. No ale tak, boczniaki już zaliczyłam. Zimowe grzybki. Płomienica jest, jaka jest, ale jest. Jeszcze muszę znaleźć uszaka. Pojadę zaraz w to miejsce moje. Czy są te uszaczki bzowe? Ale te jakie ładne grzybki. Ja już wam kiedyś pisałam w tamtym roku, jak te grzybki wszystkie się nazywają. Ale te jakie piękne. No i dzisiaj powiem wam, że jest ciepło. sześć stopni na plusie. Tylko trochę wietrznie. Ale wczoraj jeszcze bardziej było wietrznie. No i wczoraj nie wybrałam się do lasu. Tylko byłam tak przed wieczorem zobaczyć w sadku te moje grzybki. Tu też jakie ładne. I tutaj też na pniu. Dzisiaj też trochę wieje, ale wczoraj to już konkretnie wiało. No i jeszcze muszę jechać do sadku.
Sprawdzić, czy coś urosły. Te moje boczniaczki. Wczoraj tam byłam, ale był taki przymrozek u nas. To trochę tak się zmarszczyły. No, jeszcze tutaj na pniu. Kurczę, zobaczcie. Ale jak one pięknie wyglądają. Tu zobaczcie, takie maluśkie. Cudne. No i jestem w tym moim miejscu uszakowym. Ale na razie takie są przyschnięte. No, wody potrzebują. Ale te, o ten, już są takie świeżutkie. To już coś zaczyna, coś będą zaczynały rosnąć. Dzisiaj tam trochę deszczyk popadał. No to już są takie mięciutkie. O kurczę, tu są większe. Nie zauważyłam. No gdzie ta ostrość? Te już są takie mięciutkie. Zobaczcie. Kurczę, wiosna. Ja cię, zobaczcie, bez. No bez jaj, bez puszcza. Zobaczcie tutaj, jaki piękny uszaczek. No, ten to już wymiarowy. Ale kurczę, żeby listki puszczały. A przecież był przymrozek i to kurde nie w jednym miejscu. Bo i tutaj widać puszczają. No to kurde za parę dni muszę przyjechać na te uszaczki tutaj. Zobaczcie, takie maluśkie, mikroskopijne.
Tu jeszcze ładne. No coś dopiero zaczynają się ruszać. I zobaczcie, trzęsak jeszcze urósł. Pomarańczowo-żółty. Ale już tu chyba pleśń go bierze.